Dzień dobry Państwu. W warunkach określanych przez pandemię spotykamy się na kolejnym Salonie Dobrej Książki w Muzeum Niepodległości. Tym razem chcemy zaprezentować katalog wystawy e, przygotowany przez Leszka Marka Krześniaka, prezesa Polskiej Fundacji Kościuszkowskiej, wystawy pod tytułem Przywódcy, Przywódcy Insurekcji Kościuszkowskiej. Jest to kolejna odsłona Galerii Malarstwa Historycznego w Muzeum Niepodległości. Wystawa jest wydarzeniem określonym w czasie. Natomiast katalog wystawy pozostanie do, do naszej dyspozycji przez dłuższy, dłuższy czas. Ale o naszych założeniach programowych tego wydawnictwa, o idei związanej z współpracy Muzeum Niepodległości z Polską Fundacją Kościuszkowską więcej powie nam Leszek Marek Krześniak, prezes Polskiej Fundacji Kościuszkowskiej.
Dzień dobry. Muzeum Niepodległości obchodzi trzydziestą rocznicę funkcjonowania. Tak również trzydziestą rocznicę obchodzi Polska Fundacja Kościuszkowska. Przez te trzydzieści lat było wiele wspólnych działań i jednym z tych ostatnich, który jest jakby ukoronowaniem, jest ta piękna wystawa portretów, portretów przywódców insurekcji, zarówno wojskowych, jak i cywilnych, która no, zmaterializowała się w postaci siedemnastu portretów, które są tutaj pokazane i które muzeum nabyło do swoich zbiorów. A katalog, który został przygotowany pod tym tytułem, zawiera y, krótkie noty biograficzne o każdym z tych przywódców. I, i jeśli się wczytać w to, co tam zostało napisane, to rzeczywiście widać, jak insurekcja kościuszkowska była tym nośnikiem, który tych ludzi potem no, wyniósł na najwyższe stanowiska i dowódcze, i najważniejsze w historii naszego kraju. Oczywiście, że jest tu prezentowany Kościuszko, ale również jego adiutant Fischer, jego adiutant Niemcewicz, jest cywilny przedstawiciel rządu, rządu powstańczego Ignacy, Ignacy Wysogota Zakrzewski, najpierw Rady Zastępczej Tymczasowej, a potem Ignacy Potocki, który zajmował się dyplomacją całą w insurekcji kościuszkowskiej. Przeanalizowanie tych życiorysów dopiero pokazuje, jakie było, po pierwsze, jak ci ludzie byli wykształceni. Większość z nich to byli absolwenci Korpusu Kadetów tej szkoły rycerskiej i oni po prostu brali bardzo czynny udział w życiu społecznym, a wtedy, kiedy trzeba było stanąć na polu bitwy, również stawali, stawali tutaj no, z, z wielkim męstwem. Losy ich były często bardzo pokrętne.
Przeczytanie, do czego bardzo zachęcam, uzmysłowi nam, jak ważną rzeczą było to, co zaczął Kościuszko, a co się dopiero zmaterializowało po stu dwudziestu trzech latach przy okazji no, odzyskania niepodległości przy pomocy drugiego naczelnika, Piłsudskiego. A więc jeszcze raz bardzo zachęcam do zapoznania się z portretami, a przede wszystkim do przeczytania losów tych wszystkich insurekcji przywódców, którzy pomagali Kościuszce. Przecież on sam tego powstania nie robił. To było państwo okresu wojny, to było wiele wynalazków nie tylko militarnych, ale również społecznych, politycznych i do dzisiaj warto to studiować, bo jest to wiedza, która może nam być nawet w dzisiejszych czasach bardzo pomocna.